Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się w Nim, i radujmy się w Nim. Oto jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się w Nim. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kochane dzieci, spójrzcie teraz w oczy Matki Bożej. Głęboko, prosto w oczy Matki Bożej. Oczy Maryi, Matki Jezusa Chrystusa. Głęboko, prosto w oczy. I pomyślmy, o co ją chcemy dzisiaj prosić. Matkę Boga, Matkę Jezusa Chrystusa. Możemy wyrazić, powiedzieć tę prośbę teraz w, swojej, w swoim sercu, tak w ciszy. Maryjo, ulecz moją mamę. Maryjo, Matko, daj zgodę w mojej rodzinie, moim rodzicom. Maryjo, chroń od niebezpieczeństwa moją siostrę, mojego brata, moich dziadków. I razem głośno do Matki Boga Maryi wołajmy: Zdrowaś Maryjo, Pan z Tobą i błogosławiony owoc żywota Twojego. Święta Maryjo, Matko Boża. Pięknie, kochani, pragnę z całym sercem się Wam pokłonić, pozdrowić i powiedzieć, kim jestem. Ksiądz Wiesław Wójcik ze Zgromadzenia, ze Zgromadzenia Księży Chrystusowców dla Polonii Zagranicznej z Polski. Przyleciałem do Was, bo mieszkam od trzech miesięcy w Częstochowie, gdzie jest największe sanktuarium Matki Bożej dla Polaków na Jasnej Górze. Z Jasnej Góry, prawie że kilometr mieszkam od Jasnej Góry. Przywożę Wam również z Jasnej Góry przepiękny prezent.
który otrzymacie na zakończenie tej katechezy w swoich klasach od swoich nauczycieli, katechetów. Pana Jezusa jako największy prezent, jaki Bóg daje człowiekowi w czasie świąt Bożego Narodzenia. Pana Jezusa, leżącego w żłóbku. To jest ten Pan Jezus, tak jest tutaj wykonany w kształcie żłóbka ten obrazek, niespotykany. Ja pierwszy raz to zobaczyłem i mówię, kupię tego dużą ilość do Ameryki, może tutaj jeszcze nikt tak nie wymyślił takiego Pana Jezusa leżącego w żłóbku i to na kształt właśnie żłóbka jest ta karta z pozdrowieniami. Mam z wami przeprowadzić wspólnie tak zwaną naukę czy katechezę. Przyleciałem po to, by spotkać się z wami, z waszymi rodzicami i jak najlepiej przygotować was i siebie samego również do tego pięknego, radosnego, wielkiego wydarzenia, jakie będzie miało miejsce dwudziestego piątego grudnia, czyli niebawem. Jakie to święta?
Boże Narodzenie.
Tak, święta Bożego Narodzenia. Kochani, są to, są to jedne z największych świąt w ciągu całego roku. Zobaczcie, żyjecie tutaj na ziemi amerykańskiej, gdzie Boże Narodzenie przeżywa się w klimacie jakim? Gorąco tu jest czy zimno? Tak?
Zimno.
Zimno. Nawet mróz jest. A rok temu y, ja przeżywałem Boże Narodzenie też z dziećmi polskimi, tak jak tutaj. Wiecie gdzie? W Australii. Na pasterkę w nocy było tak gorąco, że wszystkie wiatraki kręciły się, chłodzili, a ludzie i tak mdleli i narzekali, że w krótkich, krótkich tych koszulkach, że tak gorąco. Inny klimat, ale tam też była, były dekoracje związane ze świętami Bożego Narodzenia. Jakie to są dekoracje? Dlaczego ludzie dekorują i przygotowują się do tego święta i dekorują? Co dekorują? Jakimi rzeczami dekorują? No widzę, rąk więcej, to dobrze.
Choinka.
Choinka, dobrze. Jaka jeszcze dekoracja?
Światło.
Światła. Zobaczcie, są to Boże Narodzenie, są to święta, można by powiedzieć, świateł. Miliony świateł. Miliardy światełek. Gdzie te światełka umieszczamy? Gdzie je, gdzie je można spotkać? Na czym? Na, W domu światełka, na choince, gdzie jeszcze? Na ulicy widzieliście rozświetlone ulice? Pełno na chodnikach, na ulicach światełek. Gdzie jeszcze światełka są? Na drzewach. Ja widziałem na, na lotniskach, pełno leciałem przez Waszyngton i Kopenhagę. Lotniska całe udekorowane światełkami. Miliony światełek. Na domach. Domy udekorowane światłami. Dlaczego ludzie tak przygotowują się do świąt Bożego Narodzenia i tyle jest światełek? Co te światełka oznaczają? Jak myślicie? Bo dekorują, niektórzy nie wiedzą, dlaczego tyle świateł, tych światełek, tych lampek wieszają. Po co akurat te lampki, a nie coś innego?
Że jest wesoło?
Tak, bo światło jest znakiem pewnej życia, wesołości, ale dla nas, ludzi wierzących, te wszystkie światełka, światła, udekorowane domy, w sklepach przecież pełno świateł jest, prawda? Światełek. Te wszystkie światełka oznaczają jedno wielkie światło, jakim jest Jezus Chrystus. Dlatego pięknie dałeś pytanie na początku, dlaczego my na, y, patrzyliśmy się na początku w oczy Matki Bożej, Maryi, a nie Pana Jezusa. Zobaczcie, przychodząc do kościoła, który jest naszym drugim domem, przychodzimy i najpierw, jak może porównam to do naszego przyjścia do szkoły. Jak przychodzimy do szkoły, by się tam uczyć, tam są nauczyciele, tam są fachowcy różni, z różnych dziedzin. Oni najlepiej wiedzą, jak nas przygotować, jak nas nauczyć, przygotować do życia. To jak my pozdrawiamy naszych nauczycieli, panie, panów, nauczycieli, siostry może, czy, czy innych uczących. Co do nich mówimy?
Dzień dobry, dziękuję.
Dzień dobry. Przeważnie jak się kogoś pozdrawia, przychodzi do szkoły, dzieci przychodzą, to mówią do nauczycieli, do tych wychowawców, dzień dobry. A wy wzajemnie jak do siebie mówicie? Odzywacie się do siebie, czy w ogóle nic nie mówicie? Nie pozdrawiacie się, czy coś mówicie do siebie? Jak się w szkole witacie, ja? Co mówicie do siebie nawzajem? Przejdziesz... O,
Hey, bro. Hi.
hi, a jak po polsku powiecie? Cześć.
Albo witaj, cześć. Człowiek, który zobaczy drugiego człowieka, nie przechodzi obok, tylko w jakiś sposób chce się z nim przywitać. Jak go zna, dobrze widzi, to chce się z nim przywitać. Nawet ja to spotykam teraz już w Europie, dawniej to się tylko dziwiłem, bo spotykałem to w Australii czy w Ameryce, idąc gdzieś wysoko w górach, przez góry przechodzę, ludzie idą naprzeciwko i, do, i mówią do mnie dzień dobry. Ja sobie myślę, przecież ja ich nie znam. Dlaczego do mnie mówią dzień dobry? I zacząłem sam uczyć się też mówić do innych dzień dobry. Bo człowiek obok człowieka jak przechodzi, to chce się z nim przywitać. Chce powiedzieć, że, że go wita, że się cieszy, że się spotkał. Przychodząc do szkoły, mówimy też dzień dobry do naszych nauczycieli, do sobie, siebie nawzajem pozdrawiamy, mówiąc haj, cześć, witaj. A jak przychodzimy do kościoła, to co robimy? Z kim się tutaj witamy? No,
God.
no do Boże, ale w, w jaki sposób się witamy tutaj z największym, z najlepszym nauczycielem świata, Jezusem Chrystusem? W jaki sposób? Przychodzimy i co? Mówimy, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, na przykład. I co robimy? Przychodząc, bo zauważyłem, że wielu dzisiaj tego nie zrobiło. Wchodzimy w drzwi kościoła, wisi tam kropielnica, zamaczamy prawą ręką kropielnicy, gdzie jest woda poświęcona, dotkniemy tej wody i tą wodą święconą czynimy znak Krzyża Świętego w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. W ten sposób przywitaliśmy się z gospodarzem tego miejsca, z gospodarzem tego kościoła, którym jest sam Jezus Chrystus. Kochane dzieci, pamiętajcie, do kościoła wchodzimy z wielkim szacunkiem, z wielką uwagą, bo tu jest obecny w tym tabernakulum, tutaj, sam Jezus Chrystus. A znakiem Jego obecności, że On jest żywy Bóg, prawdziwy Bóg, jest ta świecąca czerwona lampka. Akurat tutaj mamy ją w kształcie czego? Krzyża. Gdziekolwiek będziecie w kościołach, na jakimkolwiek miejscu świata, na jakimkolwiek kontynencie, w jakimkolwiek kraju, wchodząc do kościoła, nad którym jest tabernakulum i czerwona lampeczka, Oznacza, że tu jest Najświętszy Sakrament, że tu jest żywy, prawdziwy Jezus Chrystus. I kochani, przychodzimy teraz w Adwencie właśnie do, do Kościoła po to, by się przygotować poprzez dekorację do tego największego wydarzenia w naszym życiu. Kolejny raz w roku kończącym się dwa tysiące dziewiętnastym Bóg wychodzi naprzeciw człowieka. Mamy przeżyć tajemnicę bardzo wielką, trudną tajemnicę narodzin Jezusa Chrystusa. A więc Boże Narodzenie to jest, to są święta obdarowania. To są święta podarunku. Zobaczcie, Bóg z miłości do człowieka daje w podarunku człowiekowi, jakby w prezencie człowiekowi kogo? Swojego Syna, Jezusa Chrystusa. Bóg daje, Bóg Ojciec daje człowiekowi tu na ziemi największy dar, największy prezent Jezusa Chrystusa. Dlatego ludzie na całym świecie w święta Bożego Narodzenia kupują sobie wzajemnie prezenty. Zobaczcie, ile my tych prezentów otrzymamy, czy otrzymujemy już w tym miesiącu grudniu. A to od świętego Mikołaja czekamy na prezent. A to czekamy pod choinkę na Boże Narodzenie w czasie Wigilii, czy też będzie dla nas prezent, czy nie. Czekamy na prezenty, bo Boże Narodzenie to święta prezentów. A te wszystkie prezenty, które otrzymamy, które my zrobimy też dla innych, bo tylko my nie otrzymujemy, tylko też powinniśmy pomyśleć, jakby to zrobić prezent komuś drugiemu, kogo kochamy, kto jest w naszym domu, dla babci, dla dziadka, dla brata, dla siostry. Po to, by zaznaczyć, że święta Bożego Narodzenia są świętami obdarowania. Bóg daje największy prezent człowiekowi Jezusa Chrystusa i to jest największy podarunek, największy prezent. Dlatego ludzie dają sobie prezent. To chciałbym tutaj bardzo mocno wam wytłumaczyć tak prosto, prostym językiem, byśmy kojarzyli zawsze święta, bo już w Europie mówi się, zaczyna się mówić, że są, to są święta zimy albo święta, ym, tylko mówi się święta, nie używa się święta Bożego Narodzenia. My jako ludzie wierzący musimy mówić pełną nazwę, nazwę. Są to święta Bożego Narodzenia. Dlatego życzymy sobie w święta co? Radości, pokoju, by tym największym prezentem, jakim jest Jezus Chrystus, dany przez Boga Ojca, był przyjęty przez nas. I to są też jednocześnie moje życzenia, kochani. Byście Ten największy prezent, jaki otrzyma każdy z nas, Jezusa Chrystusa. Byście Go głosili, o Nim mówili, dlatego też ten, ten żłóbek, ten, ten prezent, ten Jezus Chrystus w tym żłóbku będzie takim znakiem, że On jest najważniejszy w okresie Bożego Narodzenia. Nie to, co otrzymamy pod choinkę w tym pięknym papierze zapakowanym, w tej torebce, grę jakąś, czy jakieś kosmetyki, czy jakieś piękne rzeczy. Najważniejszym prezentem Boże Narodzenie jest kto? Pan Jezus. Jezus Chrystus. Dlatego taki prezent otrzymacie. Taki prezent będziemy też witać w żłóbku naszym, tym betlejemskim, który tam się z boku buduje, zbuduje. I tam za tą szybą Boże Narodzenie, jak przyjdziecie, tam wraz z waszymi rodzicami podejdziecie do tego żłóbka, przyklękniecie i oddacie pokłon Jezusowi Chrystusowi, by powiedzieć: Panie Jezu, Ty jesteś największym prezentem mojego życia. Ty jesteś najważniejszy, bo Ty jesteś moim Zbawicielem i najlepszym nauczycielem. Dlatego w okresie Adwentu przychodzimy na tak zwane krótkie rekolekcje do Kościoła, by sobie uświadomić, zapamiętać, że największym nauczycielem w moim życiu, przez całe moje życie, będzie Pan Jezus. Jezus Chrystus, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek. Jeszcze wrócę do tego znaku Krzyża Świętego. Zobaczcie, jak czynimy znak Krzyża Świętego. Największy, najważniejszy znak naszej wiary. To prawą dłoń podnosimy do góry i kładziemy najpierw gdzie? Na czole, tu jest mózg. Mówimy tak, w imię Ojca. A więc przywołujemy na pamięć kogo? Boga Ojca, Stwórcę całego Wszechświata. W imię Ojca to myślimy od razu o Bogu Wszechmogącym, o Bogu, który stworzył świat, człowieka, wszystko. Ale dalej rękę obniżamy niżej, kładziemy gdzie? Na naszym sercu i mówimy w imię Ojca i Syna. I tutaj kładąc rękę na sercu przywołujemy właśnie Jezusa Chrystusa jako dar, jako prezent Boga Ojca, który daje nam, ludziom na ziemi, swojego Syna Jezusa Chrystusa z miłości. Dlatego kładziemy rękę na sercu, bo serce oznacza miłość.
Zobaczcie, jakie to jest wszystko logiczne i mądre, które te zasady tego nawet znaku Krzyża Świętego winniśmy znać. Bóg Ojciec tutaj Stwórca wszelkiego świata i człowieka, i Syna, czyli Jezusa Chrystusa, który jest dany przez Boga z miłości. Dlatego rękę naszą kładziemy na naszym sercu, wyrażając, mówiąc prawdę o tym, że Jezus Chrystus jest moim prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem. I dlatego z tą prawdą pół godziny naszego spotkania mija. Zachęcam was do tego. Tak, pytanie? Tak, dobrze, pięknie, że zapytała, bo brakłoby nam całości znaku Krzyża Świętego. Jak już omawiamy tę katechezę Boga Ojca i Jezusa Chrystusa, to skończymy i Ducha Świętego. Zobaczcie, w imię Ojca i Syna, czyli Jezusa Chrystusa, i Ducha Świętego. Dlaczego my kładziemy prawą rękę na lewym ramieniu, na samym końcu i na samym końcu prawego ramienia? Bo Duch Święty jest z kolei darem, prezentem od Boga Ojca i Jezusa Chrystusa jako trzecia osoba boska. To jest bardzo trudna tajemnica wiary. Na wasz poziom jeszcze, na mój jeszcze nawet poziom, nie do rozszyfrowania. Ale mówiąc w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, chcemy, by Duch Święty jako trzecia osoba boska ogarnął nas, zobaczcie, w całości, nasze ciało, od lewej strony do prawej. Nie robimy tak, nieraz ktoś, jak widziałem w samolocie, samolot startował i wielu ludzi wierzących przeżegnało się i tak jeden przez drugiego ukradkiem, żeby nie widział, że się chce polecić Panu Bogu w opiekę, by bezpiecznie lecieć, to niektórzy tak machnęli, jakby muchę chcieli odpędzić od siebie jakąś, bo fruwa czy komar i taki ma jakiś gest. Znak Krzyża Świętego jest znakiem świętym, jest znakiem naszym prawdziwym. Przywołujemy Boga Ojca, Stwórcę Wszechświata, Jezusa Chrystusa, kiedy kładziemy na sercu Syna Bożego i Ducha Świętego na samym końcu ramion, by On nas, trzecia osoba boska, w pełni ogarnął nasze ciało, nasze czyny, to wszystko, co robimy naszymi rękoma. I to jest znak całości właśnie Krzyża Świętego, ale z głównym dzisiaj akcentem na drugą osobę boską, Jezusa Chrystusa, czyli ręka kładziona na sercu, bo Bóg Ojciec daje nam w prezencie Jezusa Chrystusa, swojego Syna i Zbawiciela i najlepszego nauczyciela. Amen. Teraz będzie okazja Oczywiście dlatego rozumiemy te dekoracje wszystkie, cały świat dekorowany. Jezusa Chrystusa nazywamy światłość ze światłości. Dlatego te wszystkie lampki oświetlenia w sklepach, na ulicach, na choinkach, one oznaczają Jezusa Chrystusa, prawdziwą światłość. Wielu ludzi byście zapytali, nawet niewierzących, a po co wy dekorujecie światło? Co to światło znaczy? Wielu nie wie. No bo ładnie, światełka jak będą świecić. Te światełka oznaczają prawdę, że Bóg Ojciec daje nam na ziemię prawdziwą światłość Jezusa Chrystusa. Dlatego te światełka oznaczają światłość prawdziwą, jedyną, niepowtarzalną Jezusa Chrystusa, prawdziwego Boga i prawdziwego człowieka. My z księżmi waszymi, którzy was tutaj nauczają, pośród was posługują, dla was tutaj przyjechali z całego świata, dlatego tu są z wami. Siadamy do konfesjonału i chcemy, byście ci, którzy mają pragnienie wyspowiadania się, stanięcia w prawdzie przed Panem Bogiem dzisiaj, wypowiedzenia swoich grzechów, grzeszków, wyspowiadali się, żebyśmy przygotowali jak najlepiej nasze serce na przyjście, na narodzenie Jezusa Chrystusa, który jest największym prezentem, jaki otrzymuje człowiek na ziemi od Boga Stwórcy Jezusa Chrystusa. I tego wam i waszym rodzicom życzę, a te, te prezenty, czyli Pana Jezusa w takiej postaci tej choinki i w tej postaci tego żłóbka przekażę siostrom zakonnym i waszym katechetom, by wam rozdali, byście w domu sobie mogli powiesić na choince ten prezencik, który jest najważniejszy i najpiękniejszy, jaki otrzymacie w czasie świąt Bożego Narodzenia, bo Chrystus się rodzi, na świat przychodzi, by nas zbawić, by nam przynieść radość i pokój. Amen.